Dnia dziewiętnastej trzydzieści. Do zobaczenia.
Kultowa seria U Pana Boga podbiła twoje serce? Jeśli tak, to szykuj się na więcej. Serial U Pana Boga w Królowym Moście. Od teraz dostępny tylko w T V P V O D. Oglądaj jak chcesz i kiedy chcesz. Tylko w T V P V O D.
Moja szyja mnie wykończy. Mogłem dopłacić i wynająć większy samochód.
Biegłam, aby dogonić autobus, który i tak by mi uciekł.
Bez względu na rodzaj bólu, Diclomax Mobilat jest dobrym rozwiązaniem. Szybko się wchłania i ma maksymalną dawkę diklofenaku. Diclomax Mobilat. Maksymalne rozwiązanie na ból mięśni i stawów. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Insulan na utrzymanie prawidłowego poziomu cukru we krwi.
Dziś nie brakuje słońca, ale mamy też coraz więcej chmur. W nocy chmury jeszcze nad morzem i na północnym zachodzie. Lokalnie popada z nich przelotny deszcz, nad morzem możliwe burze. Od Śląska po Świętokrzyskie i Lubelskie możliwy przelotny deszcz. Poza tym pogodnie. Na północy i w pasie centralnym nad ranem pojawią się mgły. Na termometrach od dziesięciu do jedenastu stopni na północnym zachodzie do czternastu do piętnastu w południowo-wschodnich regionach. Jutro przeważać będzie duże zachmurzenie, ale i z większymi przejaśnieniami. Bez opadów krańce wschodnie i południowy zachód, w innych rejonach miejscami opady przelotne, a od Mazur i Suwalszczyzny przez centrum po Górny Śląsk i Opolszczyznę również lokalne burze z dość intensywnym opadem. Wiatr umiarkowany podczas burz silny i porywisty do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę, a na termometrach od osiemnastu stopni lokalnie na południowym zachodzie do dwudziestu czterech do dwudziestu pięciu w Małopolsce i na Podkarpaciu. Ciśnienie spada jutro po południu w Warszawie tysiąc osiem hektopaskali. Pogoda w regionach. Na północnym zachodzie początek dnia pogodny, ale stopniowo zachmurzenie wzrośnie i miejscami na zachodzie oraz krańcach wschodnich pojawi się słaby przelotny deszcz. Najwięcej słońca nad morzem, ale tam silnie zacznie wiać, porywy do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. dwadzieścia do dwudziestu dwóch stopnie. W Wielkopolsce przewaga chmur z większymi przejaśnieniami. Deszcz okresami od Kujaw po część Wielkopolski. Od osiemnastu stopni w Kaliszu do dwudziestu do dwudziestu dwóch na przeważającym obszarze.
Na Śląsku dzień pochmurny, przebłysków słońca mało i w wielu miejscach poza zachodnimi krańcami deszczowo. Na Górnym Śląsku może padać intensywnie, także grzmieć. Od siedemnastu stopni w Kłodzku do dwudziestu w Legnicy. Wysoko w Sudetach chmur dużo i okresami deszcz, na Śnieżce sześć stopni. Chmurzyć się będzie też na zachodzie Małopolski oraz w Świętokrzyskiem i lokalnie tam popada oraz przejdą burze. Na pozostałym obszarze południowo-wschodniej Polski sporo słońca i od dwudziestu stopni na Podhalu do dwudziestu pięciu w Małopolsce. Wysoko w Tatrach przewaga chmur, możliwy słaby deszcz, na Kasprowym jedenaście stopni. W Łódzkiem, Mazowieckim i Lubelskiem rano zanikające mgły i zamglenia. W zachodniej części w ciągu dnia pojawią się przelotne opady, a także burze z dość silnym opadem. Na ziemi łódzkiej około osiemnastu do dwudziestu jeden stopni, najcieplej na południu Mazowsza do dwudziestu czterech. Na Warmii, Mazurach i w Podlaskiem początkowo pogodnie. Po południu na Warmii pojawi się przelotny deszcz, a na Mazurach po Suwalszczyznę lokalnie przejdą burze. dwadzieścia jeden stopni w Elblągu i Suwałkach do dwudziestu trzech w Białymstoku.
Insulan. Na utrzymanie prawidłowego poziomu cukru we krwi.
Promyk Agro to polski producent nawozów wapniowych, którego oferta zawiera wapna węglanowe, wapna węglanowe z magnezem oraz wapna kredowe.
Tornu. Innowacyjne suszarnie, solidne silosy, nowoczesne magazyny zbożowe. Ty zbierasz plony, my dbamy o resztę.
Separatory aerodynamiczne A S M czyszczą skutecznie każdy rodzaj ziarna. Nadają się do czyszczenia wstępnego przed sprzedażą lub magazynowaniem oraz do produkcji materiału siewnego.
Osadkowski kropka p l, internetowy sklep rolniczy z szerokim asortymentem produktów dla rolnictwa i ogrodnictwa. Tylko u nas dostawa na jutro, odroczone płatności i program rabatowy. Dawniej Araj, dziś Unia Grains. Polska technologia suszenia i przechowywania ziarna na światowym poziomie. Ziarno to kapitał. Uniwersalne rozdrabniacze Technomasznut. Do słomy i zbóż. Moc, niezawodność i prostota obsługi. Kup teraz i skorzystaj z pięciu procent rabatu.
Polska wieś to od setek lat miejsce produkcji płodów rolnych i budowania bezpieczeństwa żywnościowego naszego kraju. Uszanuj tę tradycję, uszanuj ciężką pracę rolnika.
Czujesz, jak stres cię przygniata? Przez nerwy chodzisz najeżony? Waluset szybko przywraca spokój. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Wiele past od razu po szczotkowaniu przestaje zwalczać bakterie i wtedy zaczynają się problemy. Natomiast Oral-B chroni zęby także pomiędzy szczotkowaniami. I kiedy inne pasty nie dają rady bakteriom, Oral-B cały czas działa. Zacznij dzień od czystych zębów, które dzięki Oral-B będą chronione aż do wieczora. Oral-B. Ochrona, która nigdy się nie kończy.
Tymczasem w R T V Euro A G D.
A co wy budujecie coś?
Tak, budujemy unikalne doświadczenia zakupowe klienta.
Trzeba uważać na bardzo niskie ceny. O, uwaga, niska cena.
Faktycznie niskie.
Teraz w R T V Euro A G D ekstra rabaty. Piekarnik Samsung dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć taniej o dwieście pięćdziesiąt złotych. Smartfon Samsung trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć taniej o dziewięćset pięćdziesiąt złotych. I w tym roku nie płacisz.
Niewyspanie usypia twój potencjał? Wypróbuj Sentino. Jedna tabletka Sentino to dobry sen nawet do ośmiu godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Hej, ktoś chce pobiegać?
Sport daje radość. Buduje przyjaźnie, uczy wytrwałości.
Super zgranie. Sprawdźmy je na boisku. A jak trafię, to jest koniec.
Bierz piłkę i chodź pograć.
Wejdź na aktywna szkoła kropka p l i dołącz do drużyny na całe życie.
Widzimy się na Orlikach.
Ziemia wymaga naszej troski, dlatego stworzyliśmy Atrigran, mineralno-organiczny granulat wapienny. Atrigran. Wszystko zaczyna się od wapna.
Jesteś rolnikiem? To umiesz liczyć. Zmień jakiś humus na Ultrahumus osiemnaście plus, bo ten ci się najbardziej opłaca. Zastosuj i zobacz efekt gołym okiem.
Marzysz o własnych soczystych owocach prosto z krzaka? Odwiedź w w w kropka rośliny kropka net. Prosto od doświadczonej szkółki z szybką wysyłką i gwarancją jakości. Agrotom to Twój partner w rolnictwie. dwadzieścia lat na rynku. Jakość wsparta doświadczeniem. Agrotom. Myślimy i działamy globalnie.
Traktor kropka com kropka p l. Ciągniki nowe i używane, a także osprzęt, w tym kosiarki, glebogryzarki oraz wiele innych. Doceniany dystrybutor traktorów i mini-traktorów. Traktor kropka com kropka p l.
Poznaj z nami Grenadiera. Wytrzymały, niezawodny i bezkompromisowy pojazd cztery na cztery. Odwiedź nasze stoisko na AgroShow i umów się na jazdę próbną. Aeratory zbożowe Kozak. Skuteczne napowietrzanie i przechowywanie ziarna bez ryzyka pleśni. Zamów na technomaszbud kropka p l lub telefonicznie i skorzystaj z pięciu procent rabatu.
Z dystansu! Super.
Baw się z nami, nigdy nie smuć się.
Nie myśl, co będzie jutro.
Chwytaj w dłonie świat.
Baw się z nami.
Nigdy nie smuć się.
My ci damy radę na złe dnie.
Obawy, baw się tak jak my.
Śpiew i taniec uczą żyć.
A w naszym koncercie każda piosenka niesie życzenia.
Podziękowania i piękne wspomnienia.
Do zobaczenia w każdą niedzielę o dwunastej pięćdziesiąt pięć.